Dzień dobry. Dzisiaj też chciałam zaczarować wiosnę. Mamy jeszcze zimę. I taka dekoracja bardzo zimowa z użyciem suchych roślin zeszłego sezonu. Tutaj ułożyłam tak płasko makówki i moja ulubiona trawka obietka. I tutaj ten kącik tylko chcę przeznaczyć na tą budzącą się wiosnę i tak jeszcze jakby nieśmiało, która będzie z tej dekoracji się tutaj wypływać. Podstawą jest ramka do makramy. Sznurki są bardzo też w stonowanym kolorze, odpowiadają tutaj, ale oczywiście można użyć kolorowych, można użyć innego materiału, także taki pomysł. Co tutaj jeszcze w tym, ponieważ tu będą żywe rośliny, a tu z tyłu umieściłam probówki i nawet jeżeli ta dekoracja będzie wisiała na ścianie, to nie będą tutaj odpychać, dlatego że są prawie że równo są z tą ramką. I co? Już tutaj włożyłam pędy hoi linaris. Chciałam wyciąć delospermę, która się pięknie przewiesza przez donicę, no ale niestety była chwila mrozu u nas dość takiego silnego i mimo że do tej pory pięknie zimowała, teraz te pędy zmarzły i no to w takim razie wspomogłam się rośliną doniczkową, także troszeczkę też i z domowych zasobów doniczkowych, nie tylko z ogrodu dzisiaj. Co jeszcze? Użyję tutaj hiacynt, który podpędziłam, ale przy okazji, tutaj mam kwiat, ale przy okazji chciałam Wam pokazać, że też włożyłam już do wody, żeby tą wiosnę już zaczarowywać. Chyba tydzień są w cieple. Tu jest pigwowiec, jakie ma już piękne pąki. A tutaj jest magnolia gwiaździsta, której już też pąki, nawet widać kolor. O, już pękają, także myślę, że w przyszłym tygodniu już na bazie właśnie tych gałązek będę, może zrobię jakąś dekorację, także też polecam.
Takie tutaj na pewno pigwowiec, taki energetyczny kolor pomarańczowo-czerwony. I biały magnolii. To jeżeli chodzi o przyszłość. A co dzisiaj? Ja już mówiłam, że będzie hiacynt. Oprócz tego przyniosłam z ogrodu, tutaj jest gałązka hojsji. Teraz żałuję, że nie zabrałam z pąkami, bo ona też kwitnie na biało i jeżeli ta dekoracja będzie na tyle długotrwała, a raczej będzie, to może pąki też hojsji by się tutaj rozwinęły, ale akurat dzisiaj przyniosłam taką, tylko po to, żeby tutaj były widoczne liście. Także taki zielony zakątek wśród tej tutaj suchej, zeszłorocznej roślinności. Może najpierw włożę <clears throat> hiacynt. Hiacynt już wycięłam wcześniej, ale musicie pamiętać, że sok hiacynta jest drażniący i lepiej tego nie chwytać. Ja tutaj trochę przytnę te kwiatki, które są z tyłu pędu, bo żeby nie odpychały od tych sznurków. Także delikatnie. Będzie to widoczne. Gdzie tutaj włożymy? Tutaj na przykład. No i tak się stało. No, dobra. No i dalej ciemierniki. Teraz pora ciemiernikowa. Też biały kolor. Trochę może to przypominać śnieg, ale na pewno już są zapowiedzią wiosny, która się zbliża, także to zaczarowanie wiosny jak najbardziej. Dobra, jeszcze jakiś ciemierniczek. Dobra.
Okay. To może jeszcze jeden kwiatek taki, żeby <clears throat> króciutko. Wszystkie są skupione blisko siebie. Trochę to wygląda jak taka kupeczka białego śniegu. I tak ma być. <clears throat> Blisko ziemi, blisko tej dolnej warstwy. Jeszcze kuruje zima to, co martwe i stare. A tutaj już się szykuje ta wiosna. Także taki znowu pomysł z różnymi jakby porami roku. Co prawda zimę jeszcze mamy, bo jest styczeń, ale już zaczarowywać wiosnę jak najbardziej można czekać na ten czas. Także taki mój na dzisiaj pomysł. I w takim razie to już jest koniec. Oczywiście więcej czasu zajmuje przygotowanie konstrukcji, ale ona może służyć do wielu innych dekoracji. Także to taki pomysł na tymczasem. A jeżeli użyjemy tutaj innych roślin czy więcej probówek, może jak najbardziej być tutaj więcej kwiatów i taki żywy obraz możemy sobie stworzyć. Także dzisiaj na tyle. <clears throat> Do następnego zobaczenia. Pa, pa. Cześć.